Witamy serdecznie. Dziś mamy dwudziesty piąty dzień sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Niech stąpi duch prawdy i odnowi
Rzymsko, to nie jest Chrystusowy, tylko rzymski, Rzymianie, poganie.
oblicze ziemi, tej ziemi.
Czyli Rzymianie, poganie. Czyli poganie teraz Rzymian jedenasty rozdział będą wszczepieni.
Tak. Zamknięte. Iskra z Polski.
Czemu nie ma korony ze złota?
Tylko cierniową, nie? Cierpienia.
Wrzucimy iskrę.
Gdzie jest skrzyneczka? No.
Tak, tu wrzucimy.
Nie.
Iskra w środku. Nalepimy, nie? Nalepimy iskrę, niech zaiskrzy.
No. Niech pobudzi do myślenia parafian, że prawda nas połączy. Nie różaniec, nie obrazy.
Różaniec ma?
Różanie, różaniec nic nie pomoże, bo to jest taka mantra.
Różaniec nie ma.
Jedno i to samo w kółko mówione.
No, różaniec nie pomaga, ale pomaga Słowo Boże, wybra- wybierać można. Wierzyć w Słowo prawdy. Jana czternaście sześć, On jest prawdą. Emanuel, Ojciec z nieba, Chrystus Król. No i ksiądz niech sukienkę zrzuci, jak to Zbyszek by powiedział. Wyskakuj z sukienki i do pracy. Łukasza dziewięć sześćdziesiąt. Umarli nie grzebią umarłych, a ty idź głoś królestwo. Rzymian czternaście siedemnaście, że nie to jedzenie, nie picie, lecz sprawiedliwość, prawda, miłość. Także praca czeka dla wybranych, którzy skorzystają z iskry oświecenia prawdą Chrystusową w Jego miłości.
Tak, Mateusza dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden, że pośle aniołów swoich, czyli anioły to, to są te iskierki i iskrzą i przekazują te słowa prawdy, żeby wszyscy poznali prawdziwego Chrystusa i dali sobie wypisać Jego prawo na sercu.
Bo kreska, kreska Jotka, Mateusz pięć, siedemnaście do dwudziestu.
Nie przeminie.
Drzewo figowe czterdziesty, tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy rok. My są wszczepieni w Rzymian jedenasty rozdział. Rzymian drugi rozdział dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć. Obrzezanie serca. Hebrajczyków osiem dziesięć. Bo kiedyś na kamiennych tablicach, a teraz w sercu mam mieć Chrystusowe prawo w Jego miłości. Jego miłości i prawdę, czyli zrozumienie planu boskiego. Oblubienica, wersety, bo Chrystus żadnej religii nie założył, ma żonę oblubienicy. Objawienie dwadzieścia jeden dziewięć, niech się zgłosi na wesele baranka, objawienie dziewiętnaście od siedem do dziewięć. W czystej prawdy i w miłości Jego. Błogosławimy.
Błogosławimy.